Jak wiemy, nie każdy musi nas lubić. Nas jako naród, nas jako Polaków. Jednak każde takie negatywne słowa osadzają się kamieniem w naszych sercach. Tym bardziej, jeśli padają z ust osoby, której bracia uzyskali w Polsce największą pomoc. No cóż, i takie rzeczy się zdarzają. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiem sobie o Ukraińce, która obraża Polaków. Zobaczymy sobie, czy to um, jednostronne wyzwiska i czym zasłużyliśmy sobie na takie słowa. Zapraszam. Wiecie, ja nie będę ściemniać, że my Polacy nie mamy swojego za uszami. I komentarze odnośnie Ukraińców już nie są takie różowe, kolorowe jak kiedyś. Cukierkowanie nam przeszło. Teraz patrzymy realnie na całą sytuację, tym bardziej, że żyje nam się coraz gorzej. A chciałabym zaznaczyć, że lepiej nie będzie, dobrze już było. Nienawiść narodu do narodu pogłębia się i może was zaskoczę, ale ja nie uważam, żeby to była wina ludzi. Moim zdaniem, prywatnym oczywiście, nie każdy musi się z nim zgadzać, jest to wina rządów PiS. Niewyjaśnione historyczne sprawy jeszcze bardziej pogłębiły taką niechęć do narodu, któremu Polacy jednak bardzo ochoczo pomagali. Sama pomagałam i oczywiście nie żałuję, bo ja uważam, że ludziom pomagać trzeba. Jednak ta pomoc kosztem polskich rodzin jest stanowczo zbyt wielka w obecnym czasie. Zobaczcie, nie ma pieniędzy na chore, umierające dzieci, które zbie- zbierają miliony polskich złotych, żeby przeżyć. A na utrzymanie innych narodowości pieniądze znalazły się bardzo szybko. I ja nawet nie chcę myśleć, co czują rodzice tych chorych dzieci. No i mamy panią Ukrainkę, gimnastyczkę, która właśnie pogryzła ręce ludzi, którzy karmią jej rodaków. Zdziwiło mnie tylko, że nagle gazety zaczęły się rozpisywać i nawet w tytule podawać narodowość gimnastyczki, atencjuszki. Atencjuszki dlatego, że myślę, że ona potrzebowała rozgłosu, bo tak o jej istnieniu nikt z nas nawet by nie słyszał, nawet by nie wiedział, że taka gimnastyczka chodzi po ziemi. Wiecie, jak to jest, nieważne co, ważne, by, żeby gadali. Oczywiście nastroje Polaków i tak już mocno podburzone, teraz sięgną chyba zenitu. Bo takich słów to się człowiek nie spodziewał. Posłuchajcie, jak podaje w polityce kropka p l. Gwiazda ukraińskiej gimnastyki Włada Nik- Nikołczenko wywołała skandal swoimi wypowiedziami w mediach społecznościowych. Gimnastyczka w haniebnych słowach obraziła Polskę i Polaków. Słowa na Nikołczenko zareagowały, na słowa Nikołczenko zareagowały władze Ukraińskiej Federacji. Ukrainka Włada Nikołczenko to brązowa medalistka Mistrzostw Świata dwa tysiące dziewiętnastego roku i Mistrzostw Europy w gimnastyce artystycznej. Kobieta obraziła Polskę i Polaków dwudziestego listopada, kiedy wylatywała do Dubaju z warszawskiego lotniska Okęcie.
Zepsuli mi humor rano. Nienawidzę tego kraju całym sercem, a przede wszystkim ludzi, którzy tu mieszkają. Jestem tu tylko dlatego, że na mojej rodzinnej Ukrainie lotnisko zostało zamknięte. Oświadczyła Nikołczenko na Instagramie. Powodem tych haniebnych wywodów było spóźnienie się gimnastyczki na wcześniejszy lot z Warszawy do Dubaju. Wywody Nikołczenko dotarły również do byłego sekretarza generalnego Polskiego Związku Gimnastycznego Piotra Deca, który za pośrednictwem mediów społecznościowych poinformował, że osobiście skontaktował się z Ukraińską Federacją. Służba prasowa F G U poinformowała, że Ukraińska Federacja Gimnastyczna wszczęła postępowanie dyscyplinarne przeciwko Nikołczence. Sama gimnastyczka w nowym wpisie stwierdziła, że jej słowa były efektem niekontrolowanego wybuchu emocji spowodowanego wojną na Ukrainie. No szczyt kuźwa głupoty. A wojna na Ukrainie wytłumaczeniem na wszystko. Okradnę sklep, bo mam wojnę na Ukrainie. Jeżdżę po pijaku, bo mam wojnę na Ukrainie. Obrażam Polaków, bo mam wojnę na Ukrainie. Zdenerwowałam się. Ale słuchajcie, co napieprzy. Doznałam załamania psychicznego przy każdym konflikcie, nawet tym nieziemskim. Z powodu wojny w moim kraju pojawia się stres, który bez mojej zgody wypływa ze mnie w tak agresywny sposób. To była emocja sytuacyjna, której żałuję, nie chciałam nikogo urazić, proszę, nie bierzcie tego do siebie. To nie ja to powiedziałam, ale emocje we mnie, przepraszam. A w dupę se wsadź takie przeprosiny. Szlama brzydka. I to, niby, to jest trochę tak, że człowiek niby wiedział, ale jednak się łudził, nie? I przez takie osobistości, takie atencjuszki wzrasta wrogość narodu do narodu. Bo przypisujemy te słowa chcąc nie chcąc wszystkim Ukraińcom. Boli nas to, że tak mówią i mamy wszystkiego serdecznie dość. Wiecie, wraca V A T pięć procent na żywność, Tusk nie chce go obniżyć, bo twierdzi, że weźmie sobie te pieniądze dla nauczycieli, ale jakby tak zabrać socjal każdemu, kto nie jest obywatelem Polski i przeznaczyć to na nauczycieli, to żyliby jak pączki w maśle. A nam żywność by tak gwałtownie nie zdrożała. Chociaż wiecie, my się chyba już przyzwyczailiśmy do tego, że z każdym rokiem jest coraz drożej. No ale nie o drożyźnie dzisiaj, bo chociaż uważam, że wynika ona ze złego wydatkowania, bo jak wiadomo u nas socjal leje się strumieniami ostatnio. I może Ukraińcy twierdzą, że to i tak jest mało i nie da się z tego wyżyć. To dla polskiego podatnika jest to spora suma. Spora suma wydana zwyczajnie źle. I wiecie, przyjdzie jeszcze taka pani gimnastyczka i za przeproszeniem nasra na tą pomoc dla jej braci, którzy tutaj mieszkają. I powiedzcie mi, komu ona takimi tekstami zaszkodziła? Mi? Tobie? Czy tym wszystkim Ukraińcom, którzy mieszkają w Polsce, bo uciekli przed wojną? Była taka sytuacja jeszcze z panią z Żabki. Jak znajdzie się wideo, to wam tutaj puś- puścimy. Ta pani twierdziła, że my Polacy nie potrafimy pracować. I że jakby Ukraińcy wyjechali na kilka miesięcy z Polski, to byśmy zdechli, że tak brzydko powiem.
I ja nie wiem, komu mają służyć takie nagrania, bo Polaków zwyczajnie wkurzają, a szacunek do Ukraińców zwyczajnie spada. I to wszystko przez takie atencjuszki, które robią to wszystko dla wyświetleń na TikToku czy Facebooku. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale bardzo dużo streamów jest z Żabki właśnie. Aż strach zakupy robić, bo nie wiesz, czy będziesz w internecie, czy nie. Jestem ciekawa, co na to wszystko Żabka Polska, że w ich sklepach lecą sobie transmisje na żywo. I niby kamera skierowana na pracownika, to czuć taki dyskomfort, bo człowiek idzie robić zakupy, a nie występować w jakimś TikTokowym show. Także kochani, dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Czy takie teksty o Polakach są dla atencji? Czy dlatego, aby zaszkodzić swoim własnym obywatelom? I może można ich nazwać ruskimi trollami? Czy może faktycznie większość Ukraińców tak myśli i wjechał nam do kraju jakiś koń trojański? Jakie macie odczucia? Czekam na wasze opinie w komentarzach jak zwykle i ja was buziam. Pa!
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter gonna.